Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Natalia Bryś, MMAPL. Na początku chciałabym Cię zapytać, jak tam wrażenia po konferencji?
Dobrze, byłam bardzo, bardzo zestresowana, aż sama byłam w szoku, że się tak strasznie stresuję, bo to już jest piąty raz, kiedy występuję na takiej imprezie.
Mhm.
<laughs> I bardzo się stresowałam, ale gdzieś tam w połowie ten stres zszedł i chyba było to też słychać po mojej wypowiedzi.
Mhm. Na tej gali wystąpi twoja była przyjaciółka MASZA. To pewnie było do ciebie szok, jak się dowiedziałaś. Czy wiedziałaś o tym przedtem, że ona wystąpi?
Wiedziałam o tym wcześniej.
Mhm. I jak zareagowałaś na jej przeciwniczkę?
Ja nawet napisałam ha, ha, ha pod postem, bo uważam, że to jest takie nietypowe, freakowe zestawienie, którego bym się nigdy w życiu nie spodziewała, ale życzę powodzenia obydwu dziewczynom.
Ale też moim zdaniem chyba ciężko zestawić ją z jakąś zawodniczką, bo MASZA jest bardzo wysoka, a chyba mało jest takich influencerek zawodniczek.
Nie, no wiesz, jest dużo jakichś dziewczyn z Top Model, jakiś Love Island, one też są takie wyższe, bo są takie modelkowate. Myślę, że ktoś tam się by jeszcze znalazł. O, sorry, bo tutaj tak...
A jak tam twoje przygotowania?
Dobrze. <laughs> Są ciężkie i jakoś...
Czy masz jakąś specjalną dietę teraz do tej walki?
Wiesz co, ja nie mam dużo do rzucenia. 2 kilo, 1,5 kilograma, coś takiego. Zależy, jak dużą kupę zrobię rano. <laughs> I co chciałam powiedzieć? Wszyscy się śmieją dookoła. I to wystarczy, że ja sobie dzień wcześniej rzucę wodę. Tyle, nie muszę chudnąć i mieć jakiejś drastycznej diety. Wiadomo, że też dieta troszeczkę wpływa na kondycję i w ogóle też nie mogę się obżerać, więc no.
Mhm. A w tygodniu i na przykład ile trenujesz?
Teraz 7 razy w tygodniu. Weekendy mam wolne, a 2 razy w tygodniu trenuję 2 razy, ale zwiększę te treningi jakoś tak do pewnie 10, że będę 2 razy dziennie trenować codziennie. Oprócz weekendów.
Czyli bardzo się przykładasz do tej walki. A czy czujesz na przykład jakąś taką presję bardzo?
Nie, ja nie jestem gdzieś tam sportowcem i jakby robię to dla fanu. Wkręciłam się w ten sport i uprawiam go też dla siebie. Oczywiście fajnie, fajnie wygrać i nastawiam się na to, że wygram. Jakby nie można wchodzić z takim nastawieniem, że się przegra. No i też Natalia jest dobrą, dobrą zawodniczką, więc fajnie będzie się sprawdzić.
Mhm. Gdzieś tam śledziłam wasze poczyniania w internecie i widziałam, że się kiedyś bardzo przyjaźniłyście z Natalią. To dlaczego te drogi się...
Nie, przyjaźń to jest za duże słowo. Kolegowałyśmy się.
Mhm. To dlaczego te drogi się tak rozeszły?
Wiesz co, one się jakoś tak naturalnie rozeszły. Natalia się zaczęła spotykać, to jakoś tak było, jak ona się zaczęła z Marciną spotykać. Ja bliżej z Lexi, Bliżej było z... Kurde, bliżej się zaczęłam kolegować z lekcji po naszej walce i tak jakoś wyszło, że nie miałyśmy dla siebie czasu, potem też jakoś no, urwał się kontakt, no nie? Ale nie ma tak, że mamy jakąś spinę ze sobą i fajnie.
Teraz rozumiem, że nie macie zbytniego kontaktu, no bo walka za niedługo, a myślisz, że po walce wasze kontakty się polepszą?
Znaczy, ja bym chciała porozmawiać z Natalią, miałyśmy się spotkać przed jeszcze i porozmawiać, bo tam wyszła jakaś taka nieprzyjemna sytuacja, że znowu ktoś rozsyłał jakieś screeny, bardzo niefajne rozsyłanie takich <laughs> publicznych wiadomości. No i też jest jedna taka sytuacja, że ja miałam być w projekcie Natalii, a zrezygnowałam z tego i nigdy też jej nie wytłumaczyłam dlaczego, więc fajnie by było porozmawiać na ten temat, bo tak. <laughs>
A ostatnio też Patrycja Mołczanow odeszła z projektu Natsu. Co o tym sądzisz?
Nic, jak czuje się lepiej, to good for her i jak ma jakieś inne plany na swoją karierę, to no tak jest, ja też się zobowiązałam, że będę w projekcie, a pozmieniało się i zrezygnowałam i może u niej było tak samo, no nie? Nie wiemy, jak tam było naprawdę.
A czy gdybyś teraz dostała na przykład jakąś propozycję bycia w teamie, to byś raczej przyjęła, czy nie?
Nie, nie, nie.
Czyli jesteś bardziej indywidualistką w tej kwestii, tak?
Tak, przez chwilę myślałam, że kurde, fajnie było być w jakiejś ekipie, że łatwiej też jest nagrywać, jak się mieszka z... Mam czkawkę, sorry. Jak się mieszka z tyloma ludźmi, bo wiesz, teraz ja muszę się z kimś umawiać, hej, przyjedź do mnie, nagramy film, a rzadko to robię, ja rzadko robię jakieś kolaby z innymi influencerami, bo się też trochę wstydzę pisać do ludzi. Dla mnie to jest takie trochę, wiesz, hej, nagraj ze mną film. Tak, nie wiem, nie chce mi się nigdy. I się wstydzę. Ale tam byłoby tak, wiesz, fajnie, że schodzisz tylko na dół, mówisz, hej, członkowie ekipy, chcecie ze mną nagrać film? I wiesz, i myślałam, że to jest fajne, ale potem wkręciłam się w sport i już tak jakoś mam inne zajęcie.
Też tak chyba jest raźnie, jak się z kimś mieszka, można wyjść, zawsze o czymś porozmawiać. A ty teraz mieszkasz sama? Bo chyba kiedyś...
Nie, mieszkałam teraz do niedawna z dwoma kolegami, ale oni zdecydowali, że chcą mieszkać teraz sami. I aktualnie mieszkam z koleżanką, bo ona akurat zerwała z chłopakiem, a znamy się dość długo, bo już z 5 lat, czy nawet dłużej i stwierdziliśmy, że fajnie było razem zamieszkać, dogadujemy się jak na razie okej, ale w przyszłości mam taki plan, żeby może z chłopakiem zamieszkać, jak dobrze nam wyjdzie w związku.
A jak myślisz, po jakim czasie najlepiej zamieszkać z chłopakiem?
Wiesz co, to zależy. Ja na przykład ze Stewartem byliśmy może z 3 miesiące, jak zaczęliśmy razem mieszkać. Zależy. Czasami to też psuje relacje.
A myślisz, że w waszym przypadku się coś zmieni, czy będzie tak samo?
Zobaczymy, dlatego też chcę troszeczkę, żeby minęło też troszeczkę więcej czasu, bo nasz związek jest dość świeży.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, czy planujesz na przykład nagrywać jakieś filmy z chłopakiem, bo na razie tak nie udziela się w internecie.
Wiesz co, nawet jakbym ja planowała, to mój chłopak jest totalnie nie, na nie i nie będę go zmuszać.
Mhm. Dobra, życzę ci powodzenia, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.